Na film zaprasza Piotr Całbecki, marszałek województwa kujawsko-pomorskiego.
Z końcem jubileuszowego roku 2020, stanowiącego 100. rocznicę powrotu do macierzy ziem dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego, przyjrzymy się przemianom, które zaszły na tych terenach. Epilog naszej opowieści rozpoczniemy tu, przed siedzibą Lasów Państwowych w Toruniu. Nazywam się Artur Dobiegała i zapraszam do wspólnego odkrywania historii. Miejscowa legenda głosi, że kiedy Ignacy Zelek rzeźbił niedźwiedzie, postanowił w subtelny sposób odróżnić samca od samicy. Samica ma uszy postawione na baczność, nastroszone, nasłuchujące, podczas gdy samiec kładzie je po sobie. Wujowie z wąsem dorzucają do legendy swoje trzy grosze, mówiąc, że po 30 latach małżeństwa nawet najgroźniejszy niedźwiedź położy uszy po sobie. Musicie natomiast wiedzieć, że miśki są ze sobą od 9 dekad. Jeżeli jednak przyjrzeć się stosunkom damsko-męskim sprzed wieku, dostrzeżemy, że miały one decydujący wpływ na modę tamtych czasów. Wielka wojna, która co dopiero skończyła się, zabrała ze sobą miliony istnień. Mężczyźni, nawet jeśli przeżyli konflikt, znikali z życia rodzinnego na długie miesiące. Ich role były więc zmuszone przejmować kobiety, a jak tu zarabiać na rodzinę, będąc ściśniętą gorsetem? Gorset to pomysł stary jak świat, twórczo rozwinięty dobre pół tysiąca lat temu przez Katarzynę Medycejską. Monarchini życzyła sobie, by jej dwórki liczyły w talii równe 33 cm. Ponętny wygląd niósł jednak ze sobą poważne skutki uboczne. Gorsety łamały żebra, odkształcały narządy wewnętrzne i doprowadzały do krwotoków. Dlatego też niektórzy dostrzegają w zdjęciu gorsetu wyraźny symbol zerwania z rzekomą opresją minionych czasów. Nowe czasy miały być męskie w dziewczęcym wykonaniu, skoro więc nie ma już dawnych kobiet, nie ma też dawnych strojów. Panie zaczynają szyć u krawców męskich, a ich kreacje do złudzenia przypominają stroje noszone przez ojców, mężów i braci. Furorę robi tak zwany kostium krawiecki, czyli damska odmiana męskiego garnituru. Spódnica z żakietem i kamizelką doskonale sprawdza się w pracy, w podróży i na letnisku. Szyje się również kostiumy wodowe, czyli takie, które doskonale nadają się na spacer po promenadzie. Panie coraz rzadziej sięgają po czasopismo o wdzięcznym tytule Bluszcz, wszak same przestały oplatać się wokół swoich mężów. I choć periodyk uznać należy za zdecydowanie postępowy, nowe czasy potrzebują postępu jeszcze bardziej zdecydowanego. Czytają więc Vogue'a, Gazette du Bon Ton oraz inne francuskie magazyny. Wśród polskich tytułów najpopularniejsza staje się Pani. Pióra i pędzle krzyżują tu największe nazwiska. Wszystko w służbie nienagannego stylu świadomych siebie i swoich atutów Polek. Brzmi znajomo? Słusznie. Współczesny świat narodził się bowiem właśnie wtedy. Do Pani pisują Tuwim, Iwaszkiewicz, Samozwaniec oraz Boy. Talentem plastycznym służą natomiast Pankiewicz i Stryjeńska. Za całym przedsięwzięciem stoi Gustaw Zmigryder, właściciel znanego nie tylko w Warszawie domu mody. Można zatem przyjąć, że tak kształtuje gusta swoich odbiorczyń, aby te mogły realizować je w domu mody przy ulicy Czystej. Influencing w najczystszej postaci.
Można rzec, że przełomem w modzie, a nawet całej obyczajowości staje się powieść zapomnianego dziś nieco Wiktora Marguerita. Chłopczyca, bo taki tytuł nosiła książka, starała się lansować nie tylko nadzwyczaj swobodny stosunek względem seksualności, ale też nowy wizerunek modowy. Punkt, z którego wychodzi pisarz, może nam się wydawać znajomy, a nawet dość niewinny. W podobny bowiem sposób nawiązuje się akcja niejednej komedii romantycznej. Oto młoda kobieta dowiaduje się, że jej narzeczony od dłuższego czasu oszukuje ją. Postanawia więc zerwać dotychczasową znajomość i ciąg dalszy nie przypomina raczej typowej komedii romantycznej, a film dla dorosłych. Trzeba przyznać, że twórca Losów Moniki miał spore doświadczenie w snuciu tego typu opowieści. Wcześniej bowiem napisał Prostytutkę i Dzienniki milicjanta. Wylansowany tym sposobem wizerunek nowej kobiety stał się do tego stopnia przyciągający i inspirujący, że już niebawem, niemal szturmem wdarł się na salony, ulice i do szeroko pojętej codzienności. I nie chodziło jedynie o aspekt czysto obyczajowy, ponieważ zmianie uległy też kanony piękna i elegancji. Tu niezwykle pomocna okazała się Gabriela Bonheur Chanel, znana dziś jako Coco. Pseudonim zawdzięcza latom spędzonym w kabarecie i o ile śpiewać nie potrafiła ponoć wcale, o tyle ruszała się całkiem nieźle, a ponad wszystko miała gigantyczny talent do rozkochiwania w sobie bogatych mężczyzn. To właśnie dzięki pieniądzom jednego z nich otworzyła w Paryżu sklep kapeluszami. Damskimi kapeluszami, ale też innymi elementami garderoby, których nie mogło zabraknąć w szafie każdej szanującej się elegantki. Interes prosperował zupełnie dobrze, głównie dzięki niezwykłej pomysłowości samej właścicielki. W ogarniętej wojennym kryzysem Francji brakowało materiałów na szykowne kreacje, dlatego właśnie Coco postanowiła sięgnąć po miękki stosowany do tej pory głównie przy produkcji bielizny jersey. A to zaledwie jeden z wielu pomysłów, który uczynił z jej domu mody markę o światowym znaczeniu. Do prawdziwej rewolucji doszło bowiem w roku 1922. Do masowej produkcji trafia wtedy słynny zapach o numerze 5, a kobiety stają się chłopczycami. Proza Marguerita odciska zatem piętno na tysiącach kobiecych sylwetek, które od tej pory mają być kształtowane tak, by zakrywać wszystko, co kobiece właśnie. Znika zatem biust i krągłości maskowane przez miękkie, lejące się tkaniny. Kobiety robią rzeczy do tej pory nie do pomyślenia. Palą papierosy, uprawiają sport, same chodzą do kawiarni. Pora więc, aby i moda nadążyła za przemianami obyczajowymi. Ciągle jednak ważne jest to, co noszą na głowach, a określenie niewiasty mianem une femme en cheveux uchodzi za bardzo poważną obelgę. O modę lat 20. i 30. zapytam panią Katarzynę Kluczwajt, historyczkę sztuki i regionalistkę.
Jakie zatem nakrycia głowy najbardziej pasowały do chłopięcej stylizacji tamtych czasów?
Takie, które dobrze wchodziły na głowę, czyli kapelusze o bardzo ciasnej, głębokiej główce, nazywane z wojskowego żargonu kaskiem, ale też kloszem i dzwonem. No generalnie kobieta nie mogła wyjść z domu bez kapelusza, bez pończoch i bez rękawiczek. To było nieprzyzwoite. Też ulubione akcesoria to paski, parasolki, ale to inna historia. Te kapelusze początku lat 20. to również kapelusze budki, czyli bardzo ciasna, głęboko wchodząca na czoło i na kark główka, ale z rondem, szerszym rondem, wyciętym na karku. Te kapelusze odpowiadały fryzurze. Fryzurze bubikop na boba, czyli krótko obciętym włosom, często podgolonym na karku, włosom prostym. Jeśli nie były naturalnie proste, to prostowano je specjalnymi preparatami. I te kapelusze przykrywały fryzurę, czyli włosy nie były eksponowane.
Wiemy więc, że kobiecie nie wypada wyjść z domu bez określonej stylizacji. Dziś użylibyśmy tego słowa. Jednak czy dotyczy to wszystkich pań, czy tylko niektórych?
Potem sobie wyobraźcie 40 stopni upału i pończochy, pełne buty, no bo sandały też były do ogrodu.
Albo na plażę i...
Nie wspominając o męskich, tak, albo na plaży, albo jakoś tam. Pończochy, kapelusz, rękawiczki w taki upał. Jeszcze jakaś tam na...
No ale już się robi popularna zdrowa opalenizna, nie? Czyli ta rękawiczka już się troszkę pewno skraca. Czy się nie skraca, czy tak raczej na twarz?
Znaczy na oficjalne wyjście w mieście to rękawiczki, natomiast na plażę, ogród, plener to oczywiście dopuszczalne.
Są natomiast miejsca, w których niemalże tradycyjnie nakrycie głowy stwarza problemy.
Przeszkadzał kapelusz w teatrze i na koncercie i to przeszkadzał od zawsze. W latach dziesiątych, jeszcze przed odzyskaniem niepodległości, wydawano specjalne rozporządzenia regulujące te kwestie. Damy nie były wpuszczane w kapeluszach, czasami kazano zostawiać kapelusze w szatni, co było, nawiązując do tego wątku elegancji, co było w pewnym sensie dla damy, dla pani obelgą. Przestawała być elegancka. Natomiast w latach 20. kapelusze kaski, kapelusze dzwony były mniejsze, mniej utrudniały widzom oglądanie spektaklu czy koncertu, ale jednak jeszcze na początku lat 30. był to problem, skoro nasz toruński teatr wydał specjalne zarządzenie umożliwiające wpuszczanie pań w małych kapeluszach na widownię.
Pod kapeluszem zaś modna fryzura. Dziewczyna w typie podlotka nosi włosy krótkie i farbuje je na czarno. Inspiracją dla niej są Zula Pogorzelska i pochodząca z Lipna Pola Negri. Flaper, czyli podlotek, nosi też charakterystyczne, zakręcane w szóstkę pejsy. Choć światowe inspiracje zdawały się napływać do Polski szeroką arterią, należy pamiętać, że pierwsze lata po odzyskaniu niepodległości to uporczywa próba utrzymania jej i walka o kształt granic. Kwestie mody więc w naturalny sposób odchodziły na drugi plan. Dłuższy czas trwały też rozważania nad narodowym stylem w modzie. Zachęcano do zrzucenia paryskiej obróżki i sięgnięcia po tradycyjne wzorce. Te natomiast, co oczywiste, sięgać miały sarmackich, szlacheckich korzeni.
Może więc sadyby czerpiące z dworkowych wzorców powinni zamieszkiwać nowocześni sarmaci, odziani w kostiumy podobne do tych z epoki. A może by tak pójść w kierunku międzynarodowej awangardy? W takiej plisowanej spódniczce można na przykład grać w tenisa i niczym Suzanne Lenglen pokazywać nie tylko doskonałą formę, ale też świetne nogi. To zresztą bardzo typowe dla kolejnych przemian, jakie zaszły w kobiecej garderobie. Chłopczyca ustępuje miejsca długonogiej blondynce. Właśnie, blondynce. Panie zaczynają farbować się na jasno, a kreacje na powrót podkreślają to, co nazywamy kobiecością. Dochodzi wprost do przesytu, a co wrażliwsi panowie poczynają utyskiwać na fakt, że zewsząd otaczają ich odkryte, smukłe nogi. Stały się sprawą tak banalną, że straciły na wartości, pozbywając się swego tajemniczego powabu. Co do męskich nóg natomiast skarpetki zyskują subtelne wzory. Znacznie subtelniejsze od moich, ma się rozumieć. Panowie noszą też subtelny wąsik nazywany kapką. I tylko naprawdę znani i poważani mężczyźni mogą sobie pozwolić na wąs daleki od modnego. Prezydent Mościcki podkreśla tym sposobem dostojeństwo, natomiast marszałek Piłsudski ukrywa wybite zęby. Art Deco znajduje swój wyraz nie tylko w architekturze, sprzętach użytkowych i meblach, ale również w modzie, czego najdoskonalszym przykładem są buty łączące ze sobą skórę białą i czarną. Moda męska wykazuje się nie tylko walorami estetycznymi, ale też praktycznością niezbędną każdemu nowoczesnemu i aktywnemu panu. Jeśli chodzi o wykwintne krawiectwo obstalunkowe, eleganckie panie i panowie mogli rzecz jasna liczyć na asortyment największego domu mody przedwojennej Polski. Mowa rzecz jasna o firmie Hersego z Warszawy. W słynnej kamienicy przy Marszałkowskiej 150 dawano wyraz przekonaniu, że wykwintna moda damska pochodzi z Paryża, natomiast wyrafinowane gusta męskie kształtowane są w Londynie. Nie znaczy to jednak, że w regionie brakowało miejsc, w których można było dobrze się ubrać. Warto dodać, że bezwzględny must have każdego eleganckiego mężczyzny, czyli zegarek noszony na nadgarstku, to również wynalazek spopularyzowany w czasach Wielkiej Wojny i tuż po niej. Do zobaczenia.